ParlamentEuropejski buduje silniejszą Unię Europejską na arenie międzynarodowej. Jako Unia oparta na wspólnych wartościach i zasadach staramy się zwiększyć naszą zdolność do szybkiego i skutecznego podejmowania decyzji w dziedzinie polityki zagranicznej. W rezolucji ze stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pozytywnie odnieśliśmy się do unijnych inicjatyw mających na celu poprawę bezpieczeństwa i obrony, wzywając jednocześnie do dalszej rozbudowy unijnej polityki zdolności w dziedzinie cyberobrony. W kwestii rozszerzenia Unii z zadowoleniem przyjęliśmy przyznanie statusu kandydata Ukrainie, Mołdawii oraz Bośni i Hercegowinie. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zatwierdziliśmy przedakcesyjny instrument finansowy o wartości ponad czternaście miliardów euro, mający na celu wsparcie reform w krajach ubiegających się o członkostwo. ParlamentEuropejski zawsze był orędownikiem praw człowieka i demokracji na świecie. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku przyznajemy nagrody imieniem Sacharowa, wyróżniając tym samym osoby i organizacje, które walczą o wolność myśli. W obliczu globalnych wyzwań, takich jak pandemia i rosyjska agresja przeciw Ukrainie, nasze zaangażowanie w obronę demokratycznych wartości jest nieustanne. Parlament wspiera również kompleksowe partnerstwa handlowe. Pracujemy nad przepisami mającymi na celu zapewnienie uczciwej konkurencji na wspólnym rynku i zapobieganie wykorzystywaniu pracy przymusowej w produkcji towarów. Chcę podkreślić nasze zaangażowanie w umacnianie pozycji Unii Europejskiej jako globalnego lidera. Dzięki naszym wspólnym wysiłkom Unia staje się silniejszym partnerem w rozwiązywaniu międzynarodowych kryzysów i promowaniu demokracji, bezpieczeństwa i zrównoważonego rozwoju na świecie.